Wtorek, 8 dzień października, witam na Crypto Flesz. Informacje z kryptorynki tradycyjne wczorajsze SP500, zamknięcie niżej, presja rentowności obligacji skarbowych. Ubiegłotygodniowy raport o zatrudnieniu zniweczył nadzieję na drastyczną obniżkę stóp procentowych przez Fed w przyszłym miesiącu. Rentowność dziesięcioletnich obligacji skarbowych ponownie przekracza 4%. Najbliższe dni to wiele przemówień urzędników Rezerwy Federalnej, ci podzielą się wskazówkami dotyczącymi polityki pieniężnej. Jutro protokół z wrześniowego posiedzenia Fed. Spadek zaliczył m.in. Google 2%, po tym jak sędzia z USA wydał ostateczne orzeczenie w sprawie pozwu antymonopolowego wniesionego przez Epic Games, a ten zmusił giganta technologicznego do oferowania alternatyw dla sklepu Google Play. Wtorkowy poranek Azja, co słychać tutaj także spadek podążają za S500, powrót akcji chińskich. Rynki chińskie te osiągnęły znacznie lepsze wyniki niż rynki konkurencyjne, notując gwałtowny wzrost po tym jak po tygodniu handel został wznowiony. Shanghai Shenzhen, kolejno Shanghai Composite te wzrastają o 6-8% na początku sesji. Pekin ogłosił, przypomnijmy, szereg znaczących środków stymulujących, mających na celu pobudzenie wzrostu gospodarczego. Bitcoin ETF Flow Table wczorajsze dane na plus 235 miliona dolarów, Ethereum ETF 0. Mapa likwidacji na dziś znikoma, zarówno góra i dół bez większych ruchów. Zobaczmy interwał trzydniowy. Tu zdecydowanie pole dolne 61 500 w grze. Ostatnie 24 godziny likwidacja, łącznie 208 milionów pozycji long 140, short 67. Long versus short neutralne 34%. Ratio te wzrasta z 51% na 52,5%. Account stabilnie wzrostowo, pozycję long obecnie 58,40. Jest to wzrost na poziomie ostatnich kilkunastu godzin, ponad 4%. Futures Order Book, większy interwał ściany 63 900, Futures Spot 64,5, 65. Funding rate ten malejący ze średnio 0,004. Kilka danych Glassnode, Long Term Hodl, Net Position Change. I tutaj jest już malejący trend. Zobaczymy, czy utrzymamy się w tej perspektywie. Choć wielce prawdopodobne, że tutaj będzie też zawrotka łącznie z ceną także w górę, a oczywiście inny termin posiadaczy krótkoterminowych. A zobaczmy na ich behavior. Ten ostatni stan euforii to był przy ATH, pamiętamy, a tu wciąż dryfujemy nad cost basis w tym wypadku posiadaczy zachowania krótkoterminowego. Total supply przez posiadaczy krótkoterminowych. I tutaj mamy odwrót ostatnimi czasy. Pytanie, czy zawrócimy w górę? Powinniśmy, aby tutaj znów byli ubrani na górce, w cudzysłowie oczywiście, a posiadacze długoterminowi, czyli te przeciwieństwo, gdy krótko idą w górę, ci powinni iść w dół, chociaż tutaj też mamy trend w górę, a więc de facto na plus. I czy jest ten capital flow przejściowy? Mamy bodajże przycięcie? Tak jest, proszę bardzo, jest to pozytywny czynnik.
W tym aspekcie. O tym wspominaliśmy kilka dni temu. Nick Szabo wyprzedza Lena Sossamana w programie HBO Satoshi na Polymarket, a szanse Sussmana spadły po tym, jak producent dokumentu HBO powiedział, że skonfrontował się z osobą, którą uważa za Satoshi Nakamoto i to prawdopodobnie wyklucza Sussmana, który zmarł w 2011 roku. Zakłady na Polymarket wzrastają na ponad 28%, jak widzimy na to, że Szabo jest Satoshi Nakamoto. Przypomnijmy, że wcześniejsze szanse Sussmana wynosiły ponad 68%. Producent dokumentu, jak powiedział w dniu wczorajszym, przedstawimy mocne argumenty i myślę, że ich reakcja jest w pewnym sensie bardziej wymowna niż same dowody. Dodał, że ważne jest, aby opinia publiczna miała pojęcie, kim może być Satoshi, zwłaszcza jeśli nadal jest zaangażowany. A więc domniemana konfrontacja z jego kandydatem Nakamoto wyklucza również Heya Finneya. BitGold, bo tutaj o tym mowa, jest to sieć obecnego lidera na Polymarket, Szabo, który nigdy nie została uruchomiona, powszechnie uważana za prekursora i wpływu na Bitcoin, zawierała sieć peer-to-peer, wydobycie proof of work, koncepcję kryptografii, której później zostały zbudowane na BTC. Producent filmowy ponadto stwierdził na poście X, że dokument będzie nosił konkretną nazwę, co może wskazywać, że jego zdaniem Bitcoin został stworzony przez jedną osobę. Spójrzmy na sylwetkę szybko. Nick Szabo, jego historia oczywiście niepełna, linki pod materiałem, czyli twórca inteligentnych kontraktów, net BitGold, prekursora BTC. I wiele osób uważa, że jest to niezwykły zbieg okoliczności, nie wspominając o tych samych inicjałach SN, sam wielokrotnie temu zaprzeczał. Nick Szabo ten się urodził w 1964 roku w Stanach Zjednoczonych, uzyskał tytuł naukowy z informatyki na Waszyngtonie. Sam może pochwalić się imponującą historią publikacji na temat informatyki, prawa, kryptografii i innych tematów. Jego osobisty blog, także prowadzony. Ponadto mało się wie o jego życiu prywatnym, jak niewiele wie o jego innych cyberpunkach. Podobno pochodzi z rodziny węgierskiej, jego libertariańskie nastawienie częściowo pochodzi od ojca, który walczył przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Szabo dokładnie w 1994 roku po raz pierwszy zdefiniował inteligentny kontrakt jako komputerowy protokół transakcyjny, który wykonuje warunki kontraktu. Wtedy celem było uproszczenie transakcji lub umów prawnych między ludźmi online, w tym płatności, zminimalizowanie potrzeby pośredników ludzkich. Z biegiem lat inteligentne kontrakty wykroczyły poza cyfrową gotówkę, pokazując swój potencjał do zrewolucjonizowania transakcji handlowych. Przechodząc do teraźniejszości, jesteśmy świadkami integracji inteligentnych kontraktów w wielu branżach jak DeFi. Jego twórczość to także BitGold. Ten projektował również teoretyczną, zdecentralizowaną walutę wirtualną. Sam pomysł w 1998 roku, ale nie opisał tego dokładnie do 2005. Można tam znaleźć podobieństwa do BTC i racji bytu. Szabo zapytany, czy mógł ktoś zakodować BitGold w rzeczywistości w 2008 przed pojawieniem się Bitcoina, nikt nie odpowiedział publicznie, ale powszechnie uważa się, że system Nakamoto został zainspirowany tym prekursorem. BitGold nie był dokładnie zdecentralizowany lub przynajmniej w pełni zdecentralizowany. Projekt podejmował system Proof of Work, podobnie jak BTC, a to oznaczało zaangażowanie górników, rodzaju pośredników. Niemniej jednak był to ważny krok w kierunku bardziej zdecentralizowanej przyszłości.
Sędzia zatwierdza plan upadłości FTX, aby spłacić klientów gotówką, bo o tym informowaliśmy wcześniej. Oczywiście tutaj nie jest pełna kwota, a także rozbite w perspektywie czasu. Bitcoin Miner, Marathon Digital i Anduro ci przedstawiają platformę tokenizacyjną, zaczynają od whisky. Projekt aktywów realnych RWA Avant i we współpracy z platformą tokenizacyjną Vertalo, chodzi o Anduro projekt, ci będą tokenizować beczki whisky. Anduro to inkubowane przez Marathon opracowało platformę do emisji inwestowania w RWA. Podobnie jak w przypadku innych zastosowań technologii blockchain, tokenizacja była w dużej mierze nieobecna w Bitcoinie. Inicjatywa ta może wskazywać na tendencję, zgodnie z którą firmy górnicze starają się znaleźć coraz więcej źródeł przychodów z opłat transakcyjnych w odpowiedzi na zmniejszającą się o połowę nagrodę za wydobywanie bloku co 4 lata. Ethereum proponuje 33% wzrostu transakcji dzięki EIP 7781 celem zwiększenia wydajności sieci. Jest to nowa propozycja, spotkała się z optymistycznym nastawieniem poparciem ze strony społeczności krypto. Propozycja skrócenia czasu reakcji Ethereum z 12 do 8 sekund, a to zwiększa przepustowość transakcji o 33%. Dałoby to podobny efekt jak zwiększenie liczby tzw. blobów z 6 do 8, podniesieniem limitu gazu. Coinbase wnosi apelację w bitwie z SEC celem wyjaśnienia, w jaki sposób przepisy dotyczące papierów wartościowych mają zastosowanie do aktywów cyfrowych. Trwająca walka prawna z SEC celem wyjaśnienia standardu Howey Test, który definiuje papiery wartościowe. Coinbase uważa, że apelacja dałaby teraz sądowi apelacyjnemu jaśniejszy pogląd na to, w jaki sposób przepisy dotyczące papierów wartościowych mają zastosowanie do aktywów cyfrowych. A wniosek ten jest kontynuacją wcześniejszego wniosku złożonego w kwietniu, 7 miesięcy temu. Spekulacje, być może fakty, główny radca prawny Robinhood ma zastąpić Genslera na stanowisku przewodniczącego SEC, jeśli Trump wygra. Vitalik Buterin, ten wczoraj ożywił memecoin Ethereum oczywiście po sprzedaży i też jego wpisie, jak pisze Vitalik, docenia wszystkie memecoiny, które część swoich zasobów przekazują bezpośrednio na cele charytatywne. Wszystko, co trafia do Vitalika na jego portfel, jak pisze, również zostanie przekazane na cele charytatywne. I między innymi Mudeng, tak 10 miliarda trafi na technologię przeciw chorobom przenoszonym drogą powietrzną. Choć szczerze wolę, żebyście wysyłali bezpośrednio na cele charytatywne, może nawet założyli DAO i bezpośrednio angażowali swoją społeczność w podejmowanie decyzji i proces. Na końcu dodaję, że już wcześniej wspominał, że najlepszą rzeczą dla memecoinów byłoby, gdyby mogły osiągnąć maksymalnie dodatnią sumę dla świata. Więc wspaniale jest widzieć momenty, gdy tak faktycznie się dzieje. Wczoraj dość ciekawa para Pool, SHIB, Osak, czyli swap SHIB na Osak z dość ciekawego walleta historycznego. Kryptohaker przyznaje się do winy za kradzież ponad 37 milionów dolarów w kryptowalucie. 21-latek z Lebanu w stanie Indiana przyznał się do zarzutów spisku. Działalność przestępcza obejmowała wyrafinowany cyberatak, w wyniku którego skradziono kryptowalutę o wartości. Owy plan, skomplikowany 2 lata temu, na celowniku spółka holdingowa, wykorzystał luki w zabezpieczeniach serwerów komputerowych firmy. Uzyskał dostęp do danych osobowych ponad 600 klientów. Tam wykradł poufne dane, następnie ukradł kryptowaluty wielu ofiarom.
Regulator z Hongkongu zatwierdzała więcej licencji na kryptowaluty w tym roku. I tak krajobraz finansowy Hongkongu ewoluuje, ponieważ Securities and Futures Commission wydaje trzecią licencję giełdy kryptowalut dla HKEX po OSL i HK. Owy ruch jest częścią globalnego wysiłku na rzecz wzmacniania statusu miasta jako globalnego centrum zarządzania finansami i aktywami. Wallet Phantom, już nie tylko Solana, ale także Base. Obecny Fear and Greed, jak widzimy w porównaniu chociażby historycznym ruchem, gdzie mamy na poziomie 50%, jesteśmy w tym, można powiedzieć, parabolicznym oczywiście zestawieniu, oczywiście jeden z indykatorów na tle tego, jak było i co może się wydarzyć potencjalnie przed nami, jak i obecną ceną BTC. CoinGecko największe wzrosty top 1000 ostatnie 24 godziny, no i wspomniany Moodeng także. Jest ich wiele. Grupa Telegram Kryptospekulacja Chat, linki zawarte pod materiałem. Wtorek, dziękuję.